Koniec.
Odo, na widły go!
Tak nie czytałem. Mamy również Glade, to jest, pięknie.
Nie wiem, co by było, gdyby nie ty. Cieszę się, że we mnie uwierzyłeś.
Nice, pięknie, to załatwione. Muszę iść do karczmy po Shani, jak najbardziej. Dzień dobry wieczór, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Wiedźmina pierwszego, tylko na znakach, na poziomie trudnym. Jesteśmy tuż po walce z bestią, na samym początku pewnie widzieliście walkę. Jednym ciosem wystarczyło pokonać bestię. Jeśli chodzi obecnie o builda, to mamy klasycznie podbitą wytrzymałość oraz inteligencję, bo nie lecimy ani w siłę, ani zręczność. Mamy wbite igni, jak tylko jesteśmy w stanie wbić. No i oczywiście troszeczkę podbiłem sobie też art. Art w ogóle będę chciał trochę więcej podbić, bo patrzę, że to jest naprawdę przydatne. Właśnie, kurwa, czekajcie, bo ja chyba nie, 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 nie zebrałem przedmiotów z bestii. O, no i jest ślad zaświatów jakiś, to chyba to. Substancje specjalne, dokładnie. Eliksir purnego psa, cyk. Więcej niestety go nie zrobię, bo nie mam więcej substancji specjalnych. Tu, tu, i pyk. Dobra, mamy jeden srebrny talent, lecimy w Igni. Niestety dalej nie pójdę jeszcze, bo wymaga srebrnego.
Geralt, jesteś cały i zdrowy? Tak się martwiłam.
Nic mi nie jest. Wszystko opowiem ci po drodze. Chodźmy do Wyzimy.
Czy wybiłem Algula z krypty? A tam był jakiś Algul? Jeszcze chyba mógłbym tam wejść, zanim wejdę do Wyzimy, bo tu nie będę mógł później wrócić, nie? A, bo teraz się przejście w sumie otworzyło, ten wcześniej przejście było zamknięte. A tu nic nie ma. Wracamy. Patrzę się na mapę, gdzie mam iść, bo nie widzę. To jest Ozrel jakiś. O, co za orzeł? To jest ten boss? Leży. Głowa Algula, trofeum jest faktycznie. Jest i pochodnia nareszcie, kurwa. O! Mamy światło! <laughs> Nareszcie! Cokolwiek widać teraz. To możemy teraz iść do łowczego, a potem lecimy do Wyzimy już. I zakończone będzie.
Zabiłem potwora z krypty.
Co to do diabła? Hmm, na gula nie wygląda. Oto twoje dwieście orenów.
Dobra, lecimy prosto do Wyzimy.
Mam nadzieję, że nie będziemy musieli tu wrócić.
Ja też. Bestia zabita, salamandry zabite.
Wieśniacy zabici.
Bardzo śmieszne. Mam glejt. Mikul nas przepuści.
Panie sierżancie, Wiedźmin przylazł, ten, o którym mówiłem.
A, czyli sprzedał nas frajer. O ty mendo. Dokładnie, Krystian, to miałoby sens. Rozdział drugi! Au! Udało się!
Hej, wypuśćcie mnie! Jestem niewinny! Dwa kilo fistechu było na użytek własny! Hej, ty, klawisz! Chociaż mnie przenieście! Magister, wynoś się stąd, jesteś wolny.
No to magistra złapali i go wpuszczają? Co jest, kurwa? Co za klawisze najgorsze?
Nasze drogi znowu się krzyżują, cóż za ironia losu. Tak blisko, a tak daleko. Nie irytuj się, Wiedźminie, jeszcze się spotkamy. Zapewniam cię.
Nie mogę się doczekać.
Kto pokona kuroliszka, ten zostanie ułaskawiony i odejdzie wolny.
Zabiję potwora.
Cieszy mnie twój zapał.
Ale mam też drugiego chętnego. Tamten w kącie twierdzi, że zatłucze kuroliszka gołymi pięściami.
Który to?
A.
Ten osiłek? Wolne żarty.
Aha! Aha! Ej, okej. Chyba ogarnąłem, jak to działa. Ta. Ej, to easy, to jak ja mogę mu przerywać animację ataku, podczas gdy ja atakuję w momencie, gdy on wyprowadza cios. Ej, to easy, dobra. Nieważne. <laughs> To jest scam w ogóle. To jest, teraz to już jest zbyt easy, <laughs> ale wcześniej to się nie dało patrzeć. Idziemy go bić.
Potrzebuję broni.
Szczęśliwym zbiegiem okoliczności skonfiskowaliśmy niedawno wiedźmiński miecz.
Nie, nie, to nie był królik.
Wiedźmiński? Skąd?
Nie twoja sprawa. Siemko, przynieś ten srebrny miecz.
Ten, co go znaleźliśmy u tego pasera, Talara?
Tak, kretynie. Ten właśnie.
<laughs> Już sprzedał wszystko.
Mogę go dostać?
Do odebrania u Siemka.
Idziemy na kuroliszka, tylko to nie będzie takie proste w sumie. Cześć, X D. Jak się patrzy. Co ten utopiec? To jakiś A I mu się zbugowało, czy jak? What the fuck?
Co powiesz na połączenie sił? Chętnie przyjrzę się twoim technikom walki i zaręczam, że nie noszę miecza od parady.
Okej, spoko, czemu nie?
A czego tu chce?
Możemy z nim pójść.
Niezły pomysł. Chodźmy razem.
Taki wielki króliczek, on jest mniejszy niż my, to jaki on wielki? O kurwa, Zygfryd nie żyje już. Ała! Boli! Kurwa, króliczek, poczekaj. Leży. <laughs> Na dwa hity? Na dwa igni, naprawdę?
To musi być szyld prywatnego detektywa, o którym wspominał Zygfryd. Rzeczywiście może okazać się pomocny. Od czegoś trzeba zacząć poszukiwania.
Szpital miejski. Dobra, musimy wrócić na początku do tego, do lożku.
Weź swoje rzeczy ze skrzyni, zanim złapie mnie pokusa, żeby je sprzedać. Pamiętaj o nagrodzie za głowę kuroliszka.
Mam dowód, że zabiłem kuroliszka.
Wielkie bydle. Oto czterysta orenów nagrody. Zasłużyłeś na nie.
Mogę jakoś pomóc?
Trzymaj się z dala od magazynów w slumsach. Twój miecz nie będzie na razie potrzebny.
Yy, na pewno bym chciał zobaczyć talenty. Mam dwanaście jeszcze srebrnych. Sorry, brązowych. Możemy art podbić, czy nie? Już tu mam dodane wszystko. Dodamy. Rozbrojenie i potężny podmuch. Powalenie plus dwadzieścia pięć procent. Nice. W zręczność też będzie można pójść za jakiś czas w sumie. Bo tu mamy szansę uniku jeszcze przy okazji. Parowanie chyba plus dziesięć procent dokładnie.
Znów potrzebuję twojej pomocy. Na bagnach przy starej Wyzimie, ukryta w lesie, stoi tajemnicza wieża. Legenda głosi, że wieża została zbudowana przez pewnego maga, alchemika. Mag umarł dawno temu. Wieża popadła w zapomnienie.
Zawarta w niej moc wymknęła się spod kontroli. Ściąga i deformuje stworzenia w okolicy.
W skrócie rodzi potwory.
Ściąga i deformuje? Damn!
Dokładnie. Chcę zbadać to źródło, Wiedźminie. Włamanie się do pracowni potężnego alchemika to złożona sprawa. Dlatego najpierw potrzebujemy dokładnych informacji o wieży.
Gdzie mam ich szukać?
W księgach. No cóż, nie obejdziemy się bez Bram Tajemnicy Ransanta Alvaro oraz starożytnego traktatu alchemicznego Ein Sofaur.
Szukam informacji o wieży na bagnach. Masz może jakieś księgi traktujące o tym?
Niestety nie mam jej. Od lat staram się odkupić ten foliał od Golana Vivaldiego, ale to uparty krasnolud.
Czemu jak broda skacze?
Co się dzieje?
Aresztujemy go za współpracę z terrorystami.
Jakimi terrorystami, gościu?
Nie wygląda na bojownika z Scoia'tael.
Jego bratanek był w komandzie, które złapali zakonnicy.
To pomyłka, mój bratanek jest młody, głupi, ale nie jest mordercą.
O nie, czyli zabijając tych kumpli właśnie w tym momencie skazałem Vivaldiego na śmierć. Widzisz, że to aż tak pójdzie w, tą, w taką stronę.
Masz ochotę na chwilę relaksu, przystojniaku?
Masz może jakąś robotę dla Wiedźmina?
Może. Jacyś ludzie naprzykrzają się moim dziewczynkom. Zajmij się tym, a odwdzięczymy się hojnie.
Przychodzisz do kurtyzany i się pytasz, czy masz robotę dla Wiedźmina?
Zobaczę, co się da zrobić. Gdzie ich znajdę?
Słyszałam o trzech miejscach, ponoć kręcą się tam po nocach.
O, o kurwa, ile tu jest zleceń. Na mą duszę. Tu jest pierwsza. Dziewczynka w niebezpieczeństwie. Let's go.
Spływaj, koleś.
Zostaw tę panią w spokoju.
Spływaj, kolej.
To nie jest żadna pani, tylko kurwa. Kurwy żałujesz?
Tak!
Zanim odejdziesz, przeproś za swe fatalne maniery.
Coś ci się we łbie poprzewracało, dziadu chędożony. Won, albo cię potnę.
Zmarnowałeś swoją szansę.
Na niego!
Jak ona uciekła! Nie! <laughs> Co jest?
O synu elfiej gałgatki.
O kurwa. Aha! Beka, to strażnicy, strażnicy ich wyjaśnili, nawet nic nie musiałem robić.
Za mało mi płacą.
Zabiję cię!
Żdąk. Płoń śmieciu. Co? Jak ja kurwa na hita zginął? Co to było? <laughs> Jak ja dostałem? Co, co to za bombę dostałem jakąś? Mi się wydawało, że ja włączyłem poziom trudny, a nie jakiś hardcore czy coś. Nawet animacji ataku nie było. Po prostu zgon i tyle. Baw się dobrze, kumplu. Jakiś ostry kryt musiał wejść od niego po prostu. Żeby mi tak zmiotło z nóg. <laughs> Ale przykro. No bo jeszcze jest jedna dziewczynka w potrzebie gdzieś przede mną chyba? Yep, prosto i w prawo. Na brzęczące złoto! Radzę sobie, patrzcie.
Muszę udać się do Carmen Elektry po zapłatę. Spoko, pójdziemy do niej jak najbardziej, tylko jeszcze nie teraz.
Jest.
Lecimy tutaj do magazynu.
Gadaj, gdzie jest Javed i wiedźmińskie tajemnice, albo skroję cię po kawałeczku szczurom na pożarcie.
No i Geralt sprzedał wszystko, kurwa, jak zwykle, no.
Vincent, zatrzymaj go! Ja nic nie wiem! Byłem pomocnikiem księgowego Salamandry. Javed już mi nie ufa, nie wiem, gdzie jest i co zamierza.
Już wychodzę. Poza tym wiem, że brałeś udział w morderstwie rodziny Raymonda. Wiedźminie, uwiń się szybko.
<laughs> Moc stołu aktywowana! W ogóle muszę zobaczyć, ile kosztują składniki na mikstury, bo ja bym chciał porobić sobie więcej tych jaskółek i tak dalej, bo już mi się kończą. Przy, podczas tworzenia gry są właśnie trzy płaszczyzny, które ten, które sprawiają, że gra jest naprawdę dobra. Soundtrack, czy też dźwięki ogólnie, fabuła, no i gameplay. To są trzy najważniejsze rzeczy. Świat też można zrzucić na, drugi, na drugą stronę, czy tam grafikę, bo grafika potrafi być też mocno e, subiektywna, nie?
Wróciłeś. Dzięki za pomoc, mamy już spokój. To jak będzie? Mamy tu dla ciebie dwieście orenów, chyba że wolisz odebrać zapłatę w inny sposób.
I guess jest karta też z drugiej strony. Chcieliście karty wszystkie, nie? <laughs> Nie jestem materialistą. <laughs> No let's go, go! Po kartę.
Nie jestem materialistą.
Bawmy się.
Dobra księga mówi, że żadna zasługa nie powinna pozostać bez nagrody. Rozgłoszę w mieście, ile dobrego dla nas zrobiłeś i dopilnuję, żeby każda pracująca dziewczyna usłyszała o tobie. My, kurwy, mamy swój honor i wiemy, jak się odwdzięczyć.
To miłe.
Jak poszło w magazynie po moim wyjściu?
Z gwinta zawsze.
Szybko.
Zdecydowanie.
Dobrze. Nie wracajmy do tego. Ale masz moje słowo, że to się już nie powtórzy. Co do śledztwa, rozumiem, że sam zamierzasz je dalej ciągnąć.
Mhm.
Nie mam wyboru.
Dostałem rozkazy z samej góry. Nie mogę ci pomagać, mam związane ręce, ale nie będę przeszkadzał.
Dalej uważam, że coś kręcisz, kumplu. Eee, dobra, no to to mamy załatwione. To możemy zaraz do detektywa ewentualnie jeszcze skoczyć. Marloew?
Proszę, proszę, któż to zawitał w nasze skromne progi?
No wygląda jak taki Sherlock trochę.
Zapraszamy.
Geralt z Rivii.
Jak mogę pomóc?
Szukam informacji. Nie wiem, czy trafiłem pod właściwy adres.
Eee, interesują osoby noszące brosze. Możemy w sumie zapytać od razu Salamandrę.
Interesują mnie osobnicy noszący brosze w kształcie salamandry.
Prosto z mostu zapytać Cezara.
Azar Javed. Coś ci to mówi?
Obiło mi się o uszy. Dlaczego szukasz Javeda?
Powiedzmy, że żyć Javeda ma umówione spotkanie z moim butem.
Normalnie kasuję za to pieniądze, ale tobie powiem gratis. Salamandrą dowodzi Azar Javed, zerikański czarownik. To bardzo groźny przeciwnik, praktycznie poza moim zasięgiem.
Poznaliśmy go.
Ma kontakty i środki wystarczające, by wpływać na sytuację w mieście. Podejrzewam, że działają na dużą skalę. Chodzi o coś więcej niż o złoto, być może o politykę.
Prowadzą też eksperymenty genetyczne, bardzo niebezpieczne eksperymenty. Kapitan Straży Miejskiej, który umorzył śledztwo w ich sprawie, znika gdzieś na całe noce.
Geralta.
Porozmawiaj z nim. Straż Miejska przetrzymuje pewnego człowieka, który ma ważne informacje. Musisz znaleźć sposób, żeby przesłuchać tego więźnia.
Wiedźmina coś długo nie ma.
Musiał wyjść inną drogą. Nieistotne. Zajmij się zadaniami w dzielnicy handlowej.
Zostawię sprawę w rękach naszego najlepszego agenta.
O już! A ładno, kurwa, przecież... Co to ma być? Skam! On już rzucili mi na łeb. Pajace. Poszli won. Jakiś, jakiś wampir chodzi, fleder, no to nieźle. Czekajcie, szybko, jest kółka. Mam w ogóle jeszcze jakąś? Mam jedną. O nie! Atakuje mnie! Kurwa, wczytajmy grę, bo to jest skam już w tym momencie. Przelewy nawet w tamtych czasach mieli, patrzcie.
Mogę porozmawiać z Vivaldim?
Nie ma mowy.
Normalnie.
Aresztowany za kontakty ze Scoia'tael.
Nie pieprz, to tylko stary krasnolud.
Co się tak za nim wstawiasz?
Mam do niego interes.
Mnie wszystko jedno. Zapłacisz dwie stówy kaucji, to go wypuszczę.
Dwie stówy tylko? Eee, dobra, masz.
Oto pieniądze.
Jak będzie wolny za dwie stówy, to pff.
Masz może bramę tajemnicy?
Mam to resztki mojej kolekcji. Jeśli chcesz, oddam ci ją.
Za ile?
Nie obrażaj mnie, wyciągnąłeś mnie z więzienia. To prezent, bierz i nie marudź.
Bardzo miły ten pan Vivaldi, nie?
Dowiedziałem się o dziesięciu kamieniach węgielnych, pierwiastkach i niciach losu, z których wszystko powstało.
Musimy je znaleźć. Wszystkie dziesięć sefir. Tak się składa, że mam już jedną. Hokma. W pobliżu wieży powinien znajdować się krąg starych, kamiennych obelisków. Musisz odnaleźć sefiry i umieścić je w obeliskach.
A, teraz mi się w ogóle odpali, odpaliło, dodatkowo quest mi się odpalił. Żeby przycisnąć siemkę. No dobra, no to skoczmy.
Wiesz coś o tym więźniu z Salamandry?
Nawet jeśli, to czemu miałbym ci mówić? Może biały proszek nam pomoże.
<laughs> Co za kurwa... Co za ćpun najgorszy. A jest, dobra. Jest skrzyneczka.
<laughs> Nie pogardzę dobrym fistechem.
Gdzie on w ogóle jest?
Tyle to mogę ci powiedzieć. Przenieśli go do szpitala Lebiody.
Powiedz coś więcej o tym paserze, któremu skonfiskowaliście wiedźmiński miecz.
I o talarze im powiedz.
Gdzie znajdę tego talara?
Zaznaczę ci na mapie. Tylko bez zabijania. Mamy z nim sztamę.
Talara i tak mnie chce zabić, Talar jest spoko. Tu jest właśnie, może tak się porozumieć. Okej, dobra, faktycznie jest łapówka. E czterdzieści?
W porządku, możesz przejść.
<laughs> Dzięki, kumplu. To jakieś... To jakieś przekleństwo.
Nie zbliżać się do więźnia!
<laughs> Dam ci dychę, dawaj, puść mnie, please.
Spokojnie, chcę mu zadać kilka pytań.
Nie teraz. Przyjdź w nocy, będzie mniej osób.
A jest Shani. O właśnie, Shani szukałem. Mogę ci pomóc?
Może ci w czymś pomóc.
Tu nie przydadzą się twoje umiejętności. Chyba że trzeba będzie chorych dobić.
Cóż,
Święty.
Chociaż...
Potrzebujesz tych roślin?
Tak, najlepsze byłoby herba Zireael, potocznie nazywane jaskółczym zielem.
Mam dla ciebie jaskółcze ziele.
Świetnie. Zasłużyłeś na wdzięczność, moją i ich wszystkich.
Ej, przecież ci zapłaciłem.
Znaczną większość.
Cicho bądź, on coś mówi.
Kalkstein.
On.
On... On...
No i po co tu przylazłeś? Więzień zemdlał, wynocha!
Cii, coś słyszę. Jakieś zamieszanie w korytarzu.
Cholerni bandyci! Nasłał ich baranina!
Tak słabi. Już prawie mam znak, dobra. I cyk. O, jeden padł? No i tyle.